Czym jest schorzenie zwane popularnie łokciem tenisisty? Jaki jest mechanizm tworzenia się bólu?
Znaczy tak jak najczęściej podchodzimy do łokcia tenisisty, to jest, tak jak książki mówią, stan zapalny nadkłykcia przyśrodkowego kości ramiennej, czyli jest to w tym miejscu, po zewnętrznej stronie naszej, naszej ręki, w rejonie, w okolicy łokcia, stawu łokciowego.
Czyli gdzie, gdzie to jest? I ból wtedy odczuwany jest przy ruchu, czy jest to stały ból?
Tak, ból najczęściej pacjenci odczuwają pod, podczas przenoszenia jakichś przedmiotów z miejsca na miejsce, podczas ściskania, podczas pracy z obciążeniem nadgarstka do wyprostu i palcy. Wtedy ten ból w tym takim małym obszarze, to jest dość mocno zlokalizowany obszar punktowy, jest największy w te, przy takich ruchach.
Mhm. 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 Skąd się bierze ten ból? Jakie są przyczyny powstawania tego bólu?
To znaczy według mnie y, przyczyną w dziewięćdziesięciu procentach nie jest sam łokieć i problem z samym łokciem. Z mojej takiej praktyki gabinetowej wynika, że najczęściej przyczyna idzie albo gdzieś z góry, albo z dołu. I często właśnie poprzednie urazy, które pojawiły się nawet lata wcześniej, mogą po jakimś czasie dawać taki ból właśnie w rejon łokcia, który na dobrą sprawę cały czas podczas dnia jest z nami i pracuje. Więc on może być przeciążony, ale samo to przeciążenie nie będzie przyczyną powstawania bólu. Czyli stare urazy, na przykład w, re-, w rejonie nadgarstka, stare złamania w rejonie nadgarstka, problemy z barkiem, a nawet problemy z wątrobą, która często przy jakimś leczeniu antybiotykami, hormonami, hormonoterapią jest obciążona, może w skrajnych przypadkach dawać ból rzutowany w rejon łokcia poprzez połączenia anatomiczne, które są w naszym ciele.
Mhm. Mhm. A proszę powiedzieć, jaki jest czas, jak, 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 jak szybko może problem z wątrobą ujawniać się na przykład w łokciu?
To jest dłuższy proces.
Mhm.
Czyli przynajmniej wydaje mi się, że ta wątroba musi być obciążona przez rok i więcej, żeby ból poprzez powięź, poprzez połączenia anatomiczne przeniósł się aż do łokcia i był zlokalizowany typowo w łokciu. Najprawdopodobniej częściej pacjent będzie wcześniej odczuwał problem z barkiem albo z samą wątrobą, dopiero później jest to łokieć, ale jest też taka możliwość.
Mhm. Jakie są metody leczenia łokcia tenisisty?
To zależy. Zależy od tego, czy znajdziemy bezpośrednią przyczynę, czy tak jak najczęściej się to odbywa w gabinetach fizjoterapii, w gabinetach lekarskich, mamy ból, więc leczymy ból, mamy stan zapalny, więc leczymy stan zapalny, ewentualnie mamy obrzęk, więc zabijamy obrzęk. No nie jest to dobre podejście, bo wszystkie te trzy rzeczy mówią nam o tym, że jakiś problem jest.
Więc jakby naszym założeniem będzie sprawdzenie samego łokcia, bo tam jest ból, więc jest to nieod-, nieodzowne, ale musimy sprawdzić, co ewentualnie taki problem musi, może powodować.
Mhm.
Więc sprawdzamy segmenty poniżej, czyli nadgarstek, przedramię, sprawdzamy segmenty powyżej, czyli ramię, bark, ewentualnie cały tutaj kompleks szyjny, z którego jest unerwienie, unaczynienie samego łokcia. No i jeśli udaje nam się dojść do przyczyny, co osteopatyczne podejście będzie nam gwarantowało, to jesteśmy taki łokieć w stanie wyciszyć w cztery pięć wizyt. To zależy od pacjenta.
Mhm.
Każdy goi się troszeczkę inaczej, każdy na terapię zareaguje inaczej, więc u jednych mogą być to dwie trzy wizyty nawet, u innych pięć sześć, ale nie jest to aż tak długi, długotrwały proces.
Mhm.
Jeśli podchodzimy do problemu bardzo lokalnie, czyli skupiamy się na bólu, tylko w miejscu bólu i leczymy tylko miejsce bólu, możemy się z problemem uwikłać szybko, ale też bardzo szybko taka osoba do nas wróci jakby z ponagleniem tego problemu.
Bo to jest wyciszenie, tak?
Tak.
Na, na czym polega to wyciszenie? Czyli co, nerwy przestaną...
Jeśli, jeśli skupimy się na, jeśli skupimy się na samym, na pracy z samym objawem, czyli z bólem, stanem zapalnym, obrzękiem i wyciszymy to poprzez poprawienie lokalnego ukrwienia, poprzez rozluźnienie, rozciągnięcie mięśniowe, zmieni nam się troszeczkę biochemia tego rejonu i pacjent się poprawi.
No, próbuję sobie wyobrazić. Mhm.
Będzie się czuł lepiej, ale do momentu, aż ponownie gdzieś tam przeciąży ten łokieć i problem wróci.
Mhm. Mhm.
Jeśli popracujemy z przyczyną problemu i wyeliminujemy rzecz, która negatywnie stymuluje dany łokieć, to jesteśmy w stanie uzyskać efekty na bardzo, bardzo długi czas.
Mhm. Jakie badania <clears throat> poleciłby Pan do wykonania, żeby wykluczyć te inne przyczyny łokcia tenisisty?
To znaczy, jeśli chodzi o sam łokieć, to często jeśli problem trwa dłużej, to trzeba sprawdzić, czy w, w tym okresie choroby pacjenta nie doszło do zmian strukturalnych w samym łokciu. Więc jeśli chodzi o zbadanie samego łokcia, ja się bardzo często posiłkuję U S G, które, które daje mi dość dobrą odpowiedź.
Mhm.
Jeśli chodzi o to, żeby dojść do przyczyny problemu, to najczęściej wykonuję sam testy osteopatyczne, badanie osteopatyczne. No i bardzo ważnym elementem tego badania jest wcześniejszy wywiad, który robię z pacjentem, w którym Pytam go o przebyte urazy, właściwie jakiekolwiek, jakie tylko pamięta w całym swoim życiu. Nieważne, że był to okres dziecięcy i miał złamaną rękę, a teraz ma pięćdziesiąt lat, dla mnie też jest to istotne. Więc jakby świadomość i pamięć pacjenta o tym, co się działo, o tym, jakie urazy przebył, urazy, operacje, złamania, cokolwiek, będzie dawała mi jakby wskazówki, do której struktury ja muszę się udać, żeby z nią popracować i czy ewentualnie może być to pierwotny problem, który na ten moment daje ból do łokcia.